No i zjechałam windą na sam dół kopalni, bo po schodach nie dałam rady. Jesteśmy na samym dole. Salina Turda, kopalnia soli w Rumunii. Zobaczcie, tu jest winda. Fiu! I tutaj zjechałam, bo po schodach bym nie dała rady. A na samym dole mamy taką tutaj wielką, ogromną grotę solną. Przecuda, przecuda. Tam jest nawet plac zabaw dla dzieci, jest diabelski młyn. Można sobie z góry na wszystko patrzeć i mieć wszystko w nosie. Albo sobie po prostu posiedzieć, odpocząć, pooddychać. Piękna kopalnia soli. Patrzcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Tam wygląda, jakby normalnie był ten gejzer taki. O, następny. Zobaczcie. Takie porobione. O. Tu, tu, tu. Takie gejzerki, wulkany. A tu jest piękny napis Salina Turda. Przejdę z wami. Pokażę, co tutaj jest. To są fal-, yy, yy, mamy fotele z masażem. Można sobie usiąść, pomasować się. dziesięć lei. dziesięć, dziesięć lei. dziesięć lei, a tutaj mamy jakiś amfiteatr. Amfiteatr. No już popatrzymy. Cóż tutaj mamy za amfiteatr? No jest amfiteatr, proszę bardzo. Są krzesła. Są krzesła. Jest scena. Tylko że niestety nikt nie występuje. Ale amfiteatr jest. Tutaj jest też jakiś coś, nie wiem co, po schodkach można wejść, ale po co nie wiem. A tutaj mamy salę taką do ping-ponga.
Można sobie pograć w ping-ponga. Są tylko dwie panie chętne do gry. Mamy stoły. Mamy stoły i sala do ping-ponga. Sala rekreacyjna, proszę bardzo. Panie grają. Fiu, ciu, pyk. Coś to nie wychodzi paniom. Pyk. O, drugiej też nie wyszło. Może się krępują. Mnie to niech sobie grają. No widzicie, Romania, Romania. Romania. I tu można sobie wjechać i przejechać się takim, w takiej kołyseczce na samą górę i na sam dół. Jak w Chorzowie, kurde. I tu mamy plac zabaw. O, tam panowie kasują, za to ja myślałam, że sobie tak można wejść i przejechać się. Nie, wszędzie kasa, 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 kasa. Ech, tu mamy plac zabaw. Dzieci się łyszą. Na karuzeli można pojeździć. Na konikach można pojeździć. Tam jest karuzela taka do siedzenia. Tu jest karuzela ze słonikami.
Deci iau la roată, da? Mă duc să cumpăr.
O. Siuch. Ziuch. Można sobie pojeździć na karuzeli. Tam jest jakaś kasa jeszcze. Nie wiem, co tam chcą. A, a tutaj znowu jest miejsce do, na bilarda. Bilarda.
Mai Clarice.
Można pograć. Proszę. Proszę bardzo. Stoły do bilarda są, a jakże. A jakże. A tutaj to chyba można zagrać jakieś pici polo, nie wiem co. W polo, pici polo, no czy w coś tam, bo tu kuleczki, yy, młoteczek i pyk. I pyk. No. A tutaj mamy przeróżnego rodzaju zdjęcia, fotografie. Oczywiście idę od dupy strony, bo tutaj jest numer sześć, dalej jest pięć, cztery, no i tak dalej. To są te mm, pozycje do tego pici pola.
O, tutaj się pyk robi, tam i kuleczka sobie takie robi nawrót w tym kołowrotku, a tutaj jest labirynt, a tutaj tylko można celnąć w jedno tam kółeczko, a, a tutaj jest taka jakaś przeszkoda, a tutaj jest takie zwężenie. No i można sobie pograć w to pici polo. No i to by było na tyle zwiedzania Groty Solnej w Rumunii. No to powiem szczerze, że chyba w Bochni czy w, u nas w Wieliczce jest to znacznie bardziej rozbudowane i fajniejsze. Jedziemy zobaczyć jeszcze, co można kupić w takim kiosku. Czyli oczywiście sól do kąpieli, no bo gdzieżby, kuleczki są tu, proszę bardzo. Są kuleczki i tam są jakieś misie, jakieś cuda. Tak, pani w maseczce. Tu nie wiem, czy za ostre dla niej powietrze jest. Może, no wiecie. O, jakie tam są misie porobione z tej soli. Jakieś stożki, piramidki. A, a tutaj jakieś takie inne rzeczy, breloczki, długopisy. O, długopis jakby ktoś chciał, no. Wachlarzyki, wachlarzyki, a deski, deski, torby. Y, tutaj mniejsze deseczki, tu większe deseczki. Tutaj mamy znów wachlarzyki. A, a tutaj nie wiem co. A tutaj ubranka.
Bă, și îți luam ceva pe la că ăștia am văzut un concediu fiecare dată în atunci fiecare dintre ei.
A,
La toți?
no muszę przejść, bo panowie nie ustąpią. To nie stoją i patrzą. A tutaj są nereczki, czapeczki,
Mi-a dus aceea din Mongolia să merge, mă duc cu aceea din Mongolia, mă duc care cu coastă, cu alea.
rękawiczki, papućki. Papućki sto pięćdziesiąt lei. No, czyli tak coś sto pięćdziesiąt złotych na nasze, nie? Tutaj jest jakiś szal za sześćdziesiąt lei. Tutaj pięćdziesiąt pięć. Tutaj torebki, nerki i takie inne. Na przykład taka nereczka tutaj jest sześćdziesiąt lei.
A tutaj mamy chusty, chusteczki kolorowe, piękne, tradycyjne. O, tutaj bamboszki takie zrobione. Takie bamboszki na szydełku zrobione za siedemdziesiąt pięć lei. O, to mi takie papućki może zrobić ta ze sznurkowych pasji Joanny. <laughs> No, może mi za darmo zrobi. No i tutaj mamy takie regionalne y, ubranka, a tutaj jest pani też ubrana w ten strój regionalny. Proszę, w całej okazałości pokażę. Suknia haftowana, dziergana. A tu jeszcze, jeszcze jakieś takie podkładki drewniane, drewniane łyżki. A tutaj pojemniczki na sól. A tu mamy kryształki soli, jakieś kamienie ozdobne. O, piękne tutaj. A tu wisioreczki z kamykami. A tam jeszcze mamy termosiki, otwieracze przeróżne, młynki do soli i do pieprzu.
Wszystko tutaj.
No i tutaj, o, a i drzewka szczęścia, proszę bardzo, z tym. No i tyle. I to by było na tyle. Panie sprzedają, cieszą się, jak coś sprzedadzą, a my będziemy się powoli ewakuować.
Jeszcze, to jest dopiero połowa.
Gdzie jeszcze? Jaka połowa? A gdzie jeszcze?
No i co? No i sobie tam zobacz na pomost. Schodzimy na dół jeszcze.
Jeszcze na dół?
Tak.
Kuźwa, jeszcze na dół mi każe schodzić.
No.
Dobra, to będzie kolejny film, bo przecież nie dam rady, muszę odpocząć. No, to tu byłam, Wszędobylska samochwała. Do następnego wejścia.